Cześć wszystkim, z tej strony Jakub Żuk z kierunek trener kropka p l i Pełna Moc T V. Dzisiaj podam trzy rady, jak zacząć współpracować z klientami online. Ja głównie opieram swoją pracę na właśnie współpracach online. Mało co już robię treningów, kiedyś robiłem ich bardzo dużo i tutaj pierwsza rada, jeszcze poza tymi trzema, które będą, to jest to, żeby przejść na współpracę online dopiero wtedy, kiedy ma się naprawdę sporą klientelę zbudowaną lub umie się tych klientów pozyskiwać bardzo dużo. Ok, pierwsza rada. Rozwiń swój warsztat, czyli wywiad treningowy, wywiad żywieniowy, yy, przygotuj też raporty treningowe. Pamiętaj, żeby zawsze też wziąć badania od klienta i zrobić sobie listę klientów. To jest taka podstawa dokumentów, które trzeba mieć na komputerze, ponieważ jeśli chcesz współpracować online, to wię-, yy, większość twojej pracy będzie się skupiać właśnie przed komputerem. Już mało co będziesz bywać, yy, bywała, bywał na siłowni w celach takich zarobkowych, bardziej tu już w celach treningu własnego, ponieważ większość będzie tych współprac online, więc trzeba sobie przygotować odpowiednie dokumenty do tego. Jeżeli już mamy całość zrobioną, tak jak powiedziałem po kolei, no to możemy iść w kierunku rozwoju swoich social media. To trwa, natomiast bardzo dobrze jest to robić. Polecam rozwijać Facebooka, Instagrama, YouTube'a, LinkedIna i wszelkie platformy, na, nawet Twitter, które mogą nam pomóc rozwinąć sprzedaż jako trenerom. Jak rozwijać taką sprzedaż, możecie się dowiedzieć w, na prywatnym szkoleniu ze mną na w w w kropka kierunek trener kropka p l. Macie dostępne takie szkolenie lub po prostu zadając mi pytanie albo oglądając inne filmiki. Tak jak mówię, trzeba sobie te social media fajnie rozwinąć, ponieważ zanim to rozwiniecie, to minie sporo czasu, sporo włożycie w to pracy, ale naprawdę będzie się to opłacać, ponieważ pierwsze efekty tak naprawdę regularnego budowania fanpage'a, jeżeli to jeszcze współgra synergistycznie z innymi platformami, to jest około pół roku, żeby to w ogóle rozwinąć, ale żeby to grało faktycznie, no to przyda się rok. Więc jak widzicie, w tym czasie trzeba zarabiać, więc w czasie rozwijania jeszcze róbcie te treningi. I trzecia rzecz, przeprowadźcie wszystkich swoich klientów z normalnych współprac na współpracę online. Yy, Tutaj wiele o tym punkcie nie trzeba mówić, po prostu powiedzcie im, teraz zmieniamy formę współpracy, jeśli Ci to pasuje, to będziemy sobie współpracować online, technikę ćwiczeń znasz, także ja Ci po prostu będę wysyłał, wysyłała co miesiąc plan żywieniowy, plan treningowy oraz suplementację i na tym będziemy bazować. Jeżeli będziesz potrzebować, to się spotkamy i ja Ci pokażę technikę na przykład nowych ćwiczeń. I wtedy macie z każdą taką osobą jeden trening w miesiącu i zawsze to lepiej wychodzi, ponieważ jest więcej czasu i taka współpraca online przebiega fajnie. Jeżeli ktoś nie, nie zgadza się na nią, no to już jest wasza decyzja. Czy chcecie tego klienta jakby pozostawić, przekazać koledze, koleżance, powiedzieć no sorry, ja już nie współpracuję na siłowni, czy zostać przy tej współpracy i budować sobie coś tam online. Ja polecam współpracę online, polecam działać tak jako trener, działa tak niewiele osób w Polsce, ponieważ to wymaga naprawdę, mm, naprawdę no, dużej bazy klientów i umiejętności pozyskiwania ich po prostu w social mediach tak naprawdę, bo to się wszystko dzieje w internecie i to już nie jest tak, że ktoś przychodzi na siłownię i, i sam do, sam do nas dosłownie przyjdzie. Oczywiście może się tak zdarzyć, ale głównie to jest aktywne pozyskanie klienta, więc zajmuje to też troszeczkę czasu. Natomiast będę na pewno nagrywał na ten temat materiały, więc będziecie wiedzieć, jak ta współpraca wygląda i jak ją w ogóle rozpocząć, jak to ugryźć i jak zarabiać z tego. Dzięki za obejrzenie, polecam piętnaście sprawdzonych sposobów na pozyskiwanie podopiecznych, nie wydając ani złotówki. Napisałem e-booka, kosztuje piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc myślę, że każdego stać, a te piętnaście sposobów na pewno Ci pomoże, więc polecam kierunek trener kropka p l, Jakub Żuk na Facebooku i Jakub Żuk trener personalny na Facebooku fanpage, jeżeli masz jakieś pytania. Dzięki za oglądanie, zostaw coś po sobie, łapka w górę, komentarz, cokolwiek. Jeżeli Ci się nie podoba, dajesz łapkę w dół, to napisz dlaczego, żeby mi, żebym i ja się dowiedział, co mogę poprawić. Dzięki za oglądanie. Hej!